Tym razem dziękuję. Zacznijmy od dziękuję bardzo, czyli thank you very much. Słuchajmy dwukrotnie, a po sygnale powtórzmy.
Thank you very much.
I za chwileczkę jeszcze raz.
Thank you very much.
A teraz powtórzmy. W następnej scence mamy podziękowanie za prezent. Trzeba wyrazić zachwyt.
I love it. Thank you so much.
I posłuchajmy jeszcze raz.
I love it. Thank you so much.
Powtarzamy. Czyli dziękuję bardzo, bardzo mi się to podoba. Teraz podziękowanie za przysługę. No, nie bardzo jest zadowolony usługodawca.
All right, that's very kind of you. Thank you. All right, that's very kind of you. Thank you.
I proszę powtórzyć. Za chwilkę też podziękowanie za to, że to coś ktoś dla nas zrobił.
Thanks for doing this.
I posłuchajmy jeszcze raz.
Thanks for doing this.
A teraz proszę powtórzyć. Czyli dziękuję, że to zrobiłeś, zrobiłaś. Za chwileczkę inne podziękowanie, takie brytyjskie dzięki.
Cheers, John.
I posłuchajmy jeszcze raz.
Cheers, John.
Powtórzmy. Tak, cheers to dzięki, ale tylko brytyjskie. Powtórzmy wszystko. Thank you, dziękuję. Thanks, dzięki. Cheers to to samo co thanks. Thank you very much. Dziękuję bardzo. I love it. Thank you so much. Tak, dziękujemy za prezent. Thanks for doing this. Dziękuję, że to zrobiłeś, zrobiłaś. Tak, dziękujemy za przysługę. I jeszcze inny sposób podziękowania. Oh, that's very kind of you. Thank you. To bardzo miłe z Twojej strony. Dziękuję. Thank you for watching. Zaznacz proszę, czy podobało Ci się to wideo, czy też nie. Zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału poprzez kliknięcie tutaj.